Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Ja jestem oczywiście Beata i zapraszam Was na ten dzień ze mną. Dzisiaj jestem sama w Singapurze, ale nie do końca sama, bo właśnie jadę do Józia, do jego biura. Odbiorę go, bo kończę dzisiaj pracę troszeczkę wcześniej. Pójdziemy w jedno miejsce, które chcemy pójść razem, a później wieczorem na wieczór mamy przygotowaną naprawdę bardzo, bardzo ciekawą niespodziankę. Mam nadzieję, że ona się nam uda, bo jeszcze nie chcę o niej mówić, bo może się w ogóle nie uda i jakby będzie totalna klapa. Ale zakładam, że się wszystko uda. Słuchajcie, ja już jestem gotowa. Sprawdziłam, czy nie ma deszczu. Nie ma póki co deszczu, także słuchajcie, idę. Pierwszy raz będę w Singapurze jechała komunikacją miejską, bo planuję pojechać tam autobusem. Droga powinna zająć mi około 40 minut, także wychodzimy i zobaczymy, jak będzie. Szybkie sprawdzenie pogody przed wyjściem. Dobra, nie wygląda, jakby miało padać, także ekstra. Słuchajcie, pierwszy raz będę jechała tutaj w Singapurze dzisiaj komunikacją miejską. Wszystko sobie wygooglałam. Wydaje się, że jest to bardzo prosty proces. Znaczy wiecie, no jakby generalnie podróżowanie komunikacją miejską nigdy nie jest trudne. Też wiem od Józia, że po prostu jeżeli chodzi o płatności czy bilety, za wszystko płaci się kartą w samym autobusie, także nie powinno być z tym żadnego problemu. Mam nadzieję, że wiecie, karta mi zadziała i wszystko będzie spoko. Także trzymajcie za mnie kciuki.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she put.
Właśnie wysiadłam z autobusu, nie uwierzę, co się stało, właśnie zaczęło padać. Powiem wam, że już przestaję się przejmować tą pogodą tutaj, naprawdę, bo tutaj nie ma co, albo jest przegorąco, albo leje, albo jest słonko. Jestem, słuchajcie, już pod budynkiem, w którym wydaje mi się Józio ma biuro. Zaraz muszę sprawdzić na telefonie, czy to jest dokładnie ten budynek. Wiem, że z jego budynkiem połączone są chyba jedno czy dwa centra handlowe i tam gdzieś mamy się spotkać, także może wam w ogóle pokażę, jak tu jest. Tutaj mamy jakieś biurowce. Tu mamy biurowce. No. A, i to, co wam mówiłam ostatnio, zobaczcie, idę sobie po chodniku na otwartej przestrzeni, ale jest jakby daszek, który myślałam na początku, że chroni nas przed słońcem, ale chyba jednak chroni nas przed deszczem. Jak widać, bardzo mi się teraz przydał, także fantastycznie. Jejku, nawet jest nad ulicą. Zobaczcie, jaki to jest genialny wynalazek. Także uwaga, przechodzę sobie na drugą stronę. I zaraz będę szukać mojego małżonka, słuchajcie. PLQ1. Wydaje mi się, że to jest to.
Quarter 2. No to też tutaj, dobra. Lobby, okej. Okay. 2. Dobra, wiecie co, ja do niego może zadzwonię. I poinformuję go, że słuchajcie, już żonka przyjechała, proszę mnie tutaj zabrać. Już jestem, baby, ale bardzo pada deszcz. No, do you know where the bus stop is? Słuchajcie, dotarłam do budynku. Powiem wam, że miałam trochę szczęścia z tym deszczem, bo naprawdę droga od przystanku do tego budynku zajęła mi minutę i wszystko było pod daszkiem. Czekam właśnie na Józia. Józio zejdzie tutaj do mnie na dół i zaczynamy nasz wspólny dzień w Singapurze. Jestem bardzo podekscytowana. Mam nadzieję, że spędzimy teraz trochę czasu w ogóle w galerii handlowej. Później wam powiem, dlaczego tu przyjechaliśmy. I mam nadzieję, że w tym czasie, jak będziemy w galerii, to po prostu przestanie padać. Jest taka szansa. Ale jest też szansa, że się jeszcze bardziej rozpada. Kto wie, zobaczymy. Zobaczcie, kogo tutaj mamy. Odebrał mnie Józio z lobby. Słuchajcie, przyszliśmy na chwilę do galerii handlowej, żeby zrobić tax refund. Nie byliśmy zbyt dobrze poinformowani niestety, więc nie wyszło nam tak, jak chcieliśmy. Generalnie, co to jest tax refund? Jeżeli jesteście gdzieś w jakimś kraju. Jakie są zasady, Józefek? Wytłumaczysz mi tego tax refund? Tak, if you just traveling, yeah, if you're a tourist, you can get money back for the things you spend.
Tak, but it's not applies within Schengen area. You need to go out from Schengen.
Tak, dobra, więc jeżeli wyjedziecie spoza Unii Europejskiej i jesteście jakby turystami, czyli jesteście w jakimś tam określonym, krótkim okresie czasu w danym państwie, to możecie zrobić sobie tax refund, czyli w sklepie, w którym dokonaliście zakupu, oni wypełniają taki formularz, skanują wasz paszport i wtedy możecie na lotnisku odebrać, gdzie mam iść tam? Dobra. I wtedy na lotnisku możemy odebrać te pieniądze jakby z powrotem. My zrobiliśmy trochę zakupów, mieliśmy łącznie rachunków prawie na 300 czy 400 dolarów, więc byliśmy bardzo podjarani, że ojejku, no to ekstra. Odbierzemy sobie wszystkie te pieniądze. Natomiast co się okazało? Na jeden paragon musi mieć transakcję minimum 100 dolarów. I my niestety tylko taki jeden mieliśmy paragon powyżej 100 dolarów. Pozostałe, pomimo tego, że były z tego samego sklepu, na przykład Uniqlo, mieliśmy raz 40, raz 40, raz 60 i jakby nie można ich było zsumować. Więc tak naprawdę mamy tylko 9 dolarów zwrotu do odebrania, ale wiecie, zawsze to 9 dolarów. Jeszcze nie wiem, jak ta procedura wygląda na lotnisku, więc wszystko wam powiem. Co jest ważne, po prostu musicie mieć ze sobą paszport, no i jak też planujecie jakieś większe zakupy w danym kraju, na przykład, nie wiem, chcielibyście sobie kupić iPhone'a, to też możecie zrobić tax refund, czyli zwrócą wam ten podatek, który zapłaciliście tutaj w tym kraju. Także moim zdaniem super opcja. Teraz słuchajcie, przyszliśmy do food courtu, będziemy jeść, co?
Tak, so there are a lot.
Dobra, to idziemy się.
And make a walk.
Dobrze, to zobaczmy, co jest. Jesteśmy już głodni, pora lunchu, słuchajcie. Znaczy jest 15, więc pora obiadu.
So for sure you know which are the...
Tak, at the other side there is vegan one, but I never check this one.
Dobra.
So this is something similar to yesterday.
Baby, I...
I know what I'm saying. You put and they make the bouillon. Co to jest?
Słuchajcie, zgodnie z rekomendacją męża wzięłam sobie wegańską zupę. W ogóle bardzo fajne miejsce, knajpeczka, możesz pokazać za nami.
Baby food.
Tak, mieli chyba z 25 różnych wegańskich zup, więc ja wzięłam sobie taką, cokolwiek to jest. Czy wy widzicie tego wielkość? Ręka? Zupa. Głowa? Zupa. To jest gar. To jest po prostu gar, no ale...
Ale to looks like spicy trochę.
No i co teraz?
No, próbuj. I told you, you be careful with spicy.
It's okay.
Tak?
Tak, jest akceptowalnie. Jest pikantna, ale... Jest okej! Żyję!
Smacznego.
Dziękuję.
Jak tam? Not even half.
Jest bardziej pikantna niż oczekiwałabym. Słuchajcie, walczę. Jest ciężko. Jest bardzo dobra, ale jest też bardzo gorąca, bardzo pikantna. I jest tego bardzo, bardzo dużo, więc...
You think you will finish it?
I don't think it's possible. Chciałabym to skończyć, ale...
Trudno, nie?
Jest bardzo pikantne.
You give up?
Słuchajcie, poddaję się, nie dam rady i umieram. Musisz mnie zabrać na jakiś napój teraz.
Jedziemy na bubble tea.
Bubble tea, wszystko jedno, bo ja jestem wypalona po prostu cała.
Ale finished almost.
No ale ja nawet w połowie nie jestem. Więc tak, godzinę po ogromnej burzy, jak widzicie, już jest słoneczko i wszyscy żyją. Jedną rzecz, którą chciałam wam pokazać, już wam pokazywałam chyba, te wiatraki. Czyli mamy klimatyzację na otwartej przestrzeni. Czemuż by nie? W którą stronę idziemy, Józefek?
No tak.
Właśnie Józio mi powiedział, że jego biuro jest zlokalizowane, tam wokół są trzy galerie handlowe, to znaczy jakby w jednym kompleksie, tak? Trzy różne.
Tak, no they're all connected.
No. Więc zabawnie. Byliśmy właśnie w jednej galerii, tam zjedliśmy, zrobiliśmy ten tax refund z jednego ze sklepów. Idziemy teraz do drugiej. No uwaga, bubble tea, ponieważ powiem wam, że nawet mnie zęby bolą od tego, jak to było pikantne.
Patrz, to jest zapiekanka.
Ono? Sprzedają zapiekanki, proszę, proszę. Więc tak, Józio mi powiedział, że najlepsze na to pikantne będzie bubble tea, także ufam mu. Coś już wie.
A jaka jest bubble tea pyszna?
I think green grapes.
Green grapes? A, one są słodkie bardzo. Piliśmy to soju.
No, we buy that's what.
No, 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 ale owoc zielony winogron generalnie tutaj jest słodki, ma słodki smak, bo słuchajcie, piliśmy raz soju.
Tak.
To jest taki, powiedziałabym, koreańskie wino? Koreański cydr?
Koreański spirytus.
Koreański spirytus, mąż podpowiada. No nie wiem, generalnie koreański alkohol. Jeden był o smaku grejpfruta. Był, no średnio mi smakował, ale ten właśnie zielony winogron, który zakładałam, że będzie kwaśny, był bardzo, bardzo słodki i pyszny, także. O, tu jest jeszcze więcej restauracji.
This is the another.
Aha, to jest kolejne centrum handlowe. Nieźle. Gdzie idziemy? Ale piękne sukienki. Słuchajcie, przyszliśmy do tego drugiego centrum handlowego i się mówi, że to jest takie bardziej lokalne i rzeczywiście widzę tutaj trochę takich stoisk ala bazarkowych. No chyba ci się tu podoba, bo tak Turcją zalatuje. <laughs>
They have good bubble tea.
Mówi się, że tu mają najlepszą bubble tea, ale rzeczywiście jest tutaj bardzo lokalnie i nie widzę tutaj ludzi z naszego kontynentu, więc to jest chyba też do...
Do you feel durian?
Durianem pachnie, tak, no.
Pachnie?
Ale powiem wam, że oni robią wszystko z tego duriana. Robią lody z duriana, robią ciastka, robią czekoladę nawet o smaku duriana. Nic nie jedliśmy jeszcze durianowego, więc może dziś jest ten dzień, kto wie. Ej, no zobaczcie, <laughs> jak bazar, zobacz.
No, there's traditional Singaporean ice cream. They told me.
Tak? Tradycyjne lody z Singapuru?
One
Czyli jakie? Które? Oto?
signature tea time.
Can.
So I don't understand the green grape boba. It's only topping.
Yeah, only topping. Yeah, you can choose the tea first.
So I have to.
Which drink you want first.
Ah. So can I change my aloe vera for green boba?
Oh, can.
Thank you.
Yeah.
Oh, perfect.
Okay, so now I want Taiwan green tea,
Okay. You want medium or large?
medium,
Okay.
and green grape, and zero sugar.
Okay. Normal ice or that?
Normalized, no.
Okay. Anything else?
That's all.
Total is you can help me check the order, right?
Zobaczcie, zdobył Mato. Haha. Ja też sobie wzięłam, słuchajcie, zielona jaśminowa herbatka z kulkami z... Co? Z zielonych
Grape bob.
winogron, tak. I słuchajcie, zrobiliśmy dość spore zakupy.
Ja w sklepach kosmetycznych, trochę spożywczych. Także jesteśmy gotowi, żeby wrócić do hotelu. Wracamy do hotelu. Wpadł nam teraz genialny pomysł, żeby pójść na basen. Więc czemu nie? Możemy spróbować, a później wieczorem mamy też świetną propozycję, także zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, słuchajcie, pierwsza próba. Wyszliśmy na zewnątrz, będę testować moją bubble tea. Powiem wam, że nigdy nie byłam fanką bubble tea, ale Józio mówi, że pyszna, no to mu wierzę, uwaga. Dobre.
Dobre?
No nie mogę pić, bo za duże te to jest, wpadają mi te... Dobre, nie jest słodkie.
Nie, you didn't like it, bo nie cała sugar, no.
No nie ma cukru, ale to dobrze, że nie ma cukru. Jest jaśminowa, zielona herbata i żelki w środku, no nic specjalnego dla mnie po prostu. No spróbuj.
No lubię.
No w Turcji pijemy taką samą herbatę. Zieloną z jaśminem. No te kulki są spoko, no takie żelki słodkie, no. No, pycha. Cześć moi drodzy, słuchajcie. Byliśmy na chwilkę w hotelu, troszkę odpoczęliśmy i powiem wam, że mieliśmy taką mini drzemkę, więc zrobiło się już bardzo późno. Mieliśmy trochę inną atrakcję dzisiaj zaplanowaną, no i jak widać nam nie wyszła, także jeszcze wam nie mówię, co to było, bo może jeszcze nam się uda w kolejnych dniach, ale właśnie przyszliśmy sobie tutaj w okolice taką jakby barową, właśnie bardzo lokalną. Posiedzimy sobie tutaj troszkę, może złapiemy coś do jedzenia i mamy w planach dzisiaj zobaczyć jedną z większych atrakcji Singapuru, czyli lworybę. Wiesz, że on jest lworybą? Czyli symbol Singapuru, który jest głową lwa i ciałem ryby. Jest jego pomnik zaraz naprzeciwko jakby mariny, w której już byliśmy tysiące razy. Więc tam dzisiaj idziemy, bo do tego pomnika nie dotarliśmy. Także to jest jedyna taka z dużych atrakcji, która nam została do odczekowania. Tam chcemy dzisiaj dotrzeć, to jest około pół godzinki spacerku od tego miejsca, także myślę, że damy radę. Ale jak póki co siedzimy sobie, słuchajcie, na schodkach z lokalsami i pokażę wam, jaki mamy fantastyczny widok. Nie mówię o tym panu.
Słuchajcie, dzisiaj też w supermarkecie kupiliśmy sobie to soju. W supermarkecie kosztowało chyba 9 dolarów, a w barze najtaniej znaleźliśmy za 15, ale średnia cena to jest około 20 paru. Ile to ma procent alkoholu?
14.
14. No i to jest taki jabłkowy, powiem wam, że to smakuje jak taki mocniejszy cydr trochę, co?
No?
Taki cydr robiony na spirytusie, także
Ale this is not sparkling, so it has pure spiritus taste.
tak, to prawda, to nie jest gazowane. To jest takie jak niegazowane wino, białe, ale słodkie, o smaku jabłka i spirytusu. <laughs> Także nie jest to...
I feel like I'm drinking, to be honest, some strong alcohol when I drink it.
Ale to jest naprawdę dobre, mi to osobiście smakuje, jest naprawdę spoko. Także już się dowiedzieliśmy, że w Singapurze można pić w miejscach publicznych, także nie dostaniemy mandatu.
You don't know. You don't know.
Wiemy, bo ja to wyczytałam. Nie zamkną nas w więzieniu, to najważniejsze. <laughs> Masz nadzieję, tak?
But I'm not scared of this kind of.
Ja pieprzę. Okej, that's bardzo scary.
This is nothing.
Jezu, słuchajcie, trafiliśmy na jakieś wesołe miasteczko, na jakieś, jak to się nazywa? Nie rollercoastery, ale jakieś śmieszne rzeczy. Nie będziemy brali w tym udziału na pewno. Idziemy dalej zobaczyć lworybę. Ale tak, takie rzeczy się tutaj dzieją w okolicy, także bardzo zabawnie. Te dziewczyny chyba dalej tam wiszą, słuchajcie. Wyglądało to przerażająco, jak mam być bardzo szczera. Zrobiłbyś to, Józefek? Zrobiłbyś? Would you do that?
No, I don't. I did before, but I would not do it again.
You would never do that. Wiecie, że mój Józio się boi wysokości. You would never ever do that.
I did it.
Oj, dobra, bo byłeś pijany, pewnie i młody. Teraz byś w życiu tego nie zrobił. Słuchajcie, trafiliśmy na jakiś turecki bazar istny z jedzenia.
No nie, chyba indyjski, bo jest tu mnóstwo indyjskiego jedzenia, ale powiem wam, że jest tu tyle ludzi, tyle się dzieje, bardzo fajnie to wygląda. Nie wiem, czy widzicie za mną. Dalej podążamy, słuchajcie, rzeką Singapur, tak się nazywa. I chcemy dojść aż do mariny, żeby zobaczyć tego lwo, rybę, symbol Singapuru. Ty nawet nie wiedziałeś, że symbolem Singapuru jest... Dobrze, że ci tą żonę zabrał na tą wycieczkę, bo byś nic nie wiedział. O, zobaczcie, chcę wam pokazać, jak wyglądają tutaj na przykład restauracje z owocami morza. Zobaczcie, macie tutaj te akwaria. Podchodzicie sobie, wybieracie, którą chcecie rybkę zjeść i oni wam ją przyrządzają. Obrzydlistwo. To są chyba, słuchajcie, homary. Na pewno to są homary. Fuj. Tu jakieś rybki. Także tak to wygląda. Przychodzicie tutaj, bo ty jadłeś w zeszłym roku, tak, prawda? Że sobie wybieraliście, tak. Więc podchodzicie, wybieracie, którą chcecie i oni wam ją przyrządzają. Tak, to jest też jeden z powodów, dla których nie jem mięsa. Trochę mnie to obrzydza. Ale nie oceniam, żeby nie było, no jakby ktoś tutaj lubi, spoko.
Ja wszystko lubię.
Ja też, wiecie, lubię sobie upolować w supermarkecie marchewkę, którą później zjem, także totalnie rozumiem.
Jak się czujesz?
Czuję się super. Moim zdaniem dzisiaj nie jest tak gorąco jak ostatnimi dniami, natomiast Józio mi mówi, że jest, tylko że się po prostu przyzwyczailiśmy do tego. Może coś w tym być, bo słuchajcie, jesteśmy tutaj już tydzień, także trochę czasu minęło. Ale dzisiaj żyję, naprawdę żyję. Ostatnie dni było gorzej, a jest spoko. Ale przez to, że idziemy teraz przez taką ulicę pełną żarcia, to powiem wam, że chce mi się jeść.
Musimy coś, nie?
No, musimy coś zjeść. Słuchajcie, znaleźliśmy sobie taki cepelek tutaj, porobiliśmy sobie trochę zdjęć. Zobaczcie, jaki mam widok. Przepięknie tu jest, a tutaj jest jeszcze mościk czerwony. Także też całkiem nieźle, powiem wam. Jeszcze dalej nie znaleźliśmy tego, to się nazywa merlion, co?
Merlion.
Jaszczurka.
I co?
Właśnie przed nogami przybiegła mi jaszczurka. Ja wam chyba już mówiłam, ja się niesamowicie brzydzę takich stworków, takich gadów, płazów i w ogóle nienawidzę pająków, jaszczurek, węży.
Fuj, widziałeś ją czy nie? Nie widziałeś?
<clears throat> But I saw it before, so.
Nie, to jest taki gekonik to chyba był, czy coś, no. Wiecie, po Filipinach jak mieszkaliśmy z trzema w pokoju, to już nie powinno mi to być straszne, ale jednak wciąż trochę zaskakuje. Myślę, że jesteśmy już blisko, bo robi się bardzo tłocznie, co nie? Dużo ludzi? O, już widzę. No, już widzę.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Znaleźliśmy symbol Singapuru. Jest przed nami, także spełniona już turystyczna atrakcja. Słuchajcie, chwila słabości. Jesteśmy dalej w tym pięknym miejscu. Ale niestety zgłodnieliśmy, więc zamawiamy sobie jakieś niezdrowe jedzonko. No dla mnie jakieś fryteczki. Co tutaj mamy? French fries. Uhuhu. Wiecie, że nawet znalazłam dla siebie wegańskiego burgerka? But then if there is a burger, I want only burger. Nie, cokolwiek to jest hakido, biorę to. Nie wiem, czemu nie działa. Juhu! Powiem wam, że jesteśmy dzisiaj pierwszy raz tutaj jakby po tej drugiej stronie mariny. I naprawdę jest tutaj bardzo ładnie nocą. Pięknie widać właśnie ten budynek hotelowy. Więc rzeczywiście stąd jest dużo lepsza perspektywa niż jak się siedzi pod, bo wtedy po prostu nic nie widać.
Aduh, aku nggak lihat weh mereka kemana.
Słuchajcie, przyszliśmy na chwilę do 7-Eleven, czyli do takiej naszej, takiej azjatyckiej żabki. Zobaczcie, co Józef znalazł.
To jest jajko.
Pokaż to.
It's written egg.
Gotowe jajko.
Instant egg.
Ale to jest ugotowane, czy co?
Tak.
Fu, słuchajcie, to jest ugotowane, obrane jajko w jakiejś panierce.
No.
O mój Boże, parówka. I to nawet nie stoi w lodówce, słuchajcie. Oczywiście nudne, no to jest klasyczek u nich. Ale co tutaj robi Maggi czy Knorr, to nie wiem. Co jeszcze obrzydliwego tu znajdziemy? O, i można sobie podgrzać tutaj, widzicie? Ten pan sobie kupił jedzenie gotowe i sobie teraz podgrzewa, bo jest mikrofalówka w sklepie.
No.
Także słuchajcie, bardzo mądre. Dużo jest takich gotowych ciasteczek. Z tego, co zauważyliśmy, to oni to jedzą na śniadania, że to jest dla nich taka no rano to po prostu jedzą gotowe, ale on sobie serio, widzicie, podgrzał i tutaj czasami są, w tym 7-Eleven nie ma, ale w niektórych są na przykład stoliki, znaczy tam dwa krzesła na krzyż, ale no coś tam jest, więc można tu żyć, słuchajcie.
Right now I don't have. Might be I can use that name.
O, pamiętasz to? To jest, słuchajcie, skóra z ryby, taka zasuszona, sprzedawana w formie takich snaków. $10 to kosztuje, czyli 30 zł.
So same we have
Obrzydliwe. Józef kiedyś dostał w prezencie od kolegów. Obrzydliwe. Patrz. Słone jajko. Chipsy o smaku. O Boże drogi. Jakie też mamy azjatyckie. To są nori o smaku chili. Dziwne rzeczy, naprawdę. Znalazłeś wodę? Bierzesz sojowe mleko?
Tak.
Ja bym chciała gazowaną. Jest gazowana? Patrz, Hokkaido. Odkryliśmy, co to znaczy Hokkaido. To jest taki kremowy smak. Pochodzi z Japonii, już wszystko wiemy. Gdzie jest gazowana?
Do you have sparkling water?
Only Evian, sir.
Which one? Ah, like, okay.
The big one.
No, this one, this one, this one.
Tutaj. Is it?
No, that's the normal one.
Yeah.
Patrzcie, małpeczki też tak jak w
Thank you.
Thank you so much.
każdym kraju.
Good night.
Bye. Dobra, ja dorwałam, słuchajcie, wodę gazowaną. A Józef, co sobie kupiłeś? Pokaż.
Soya milk.
Słuchajcie, to oni sprzedają tak to jest mleko sojowe, a co najlepsze, jak poprosiłam w kawiarni, żeby mi do kawy, z kawy zrobili sojowe, to powiedzieli, że nie zrobią. Pomimo tego, że sprzedawali sojowe mleko jako napój, więc dziwna sprawa.
Ale to jest bardzo popularne.
Tak, oni tu po prostu piją mleko sojowe jako taki drink. Nie wiem, jak my pijemy maślankę.
Pokaż mi.
Nie.
Co?
Nie próbuj.
Czemu? To teraz na pewno spróbuję, ale co, obrzydliwe? Ale powiedzieli, że to podgrzać w mikrofalówce. Jest napisane.
I think I bought the wrong one.
Baby, czemu? No boję się teraz. Co to jest?
No, it's like pure soya milk without any sugar, anything.
Jest jakieś świeże jeszcze. Słuchajcie, to jest jakbyście namoczyli po prostu ziarna soi. Podzielę się z tobą wodą. No, nie mamy czasami szczęścia.
I never taste pure soya like this.
Soja beans, nie? No, to smakują jak...
Yeah, it's like I feel like I'm eating soya, like pure soya.
Tak. No. Chcesz coś jeszcze sobie wziąć?
Hmm?
Do picia? Chcesz coś jeszcze innego?
Nie.
Okay.
Maybe it's good for healthy or something.
Słuchajcie, znaleźliśmy stację do wynajmowania rowerów.
Jak?
I Józiu mówi, jak ja tu mam.
Oh, how?
Jezu, on jest 3 razy większy. Wyglądają jak rowery dla dzieci, ale nie to, że jeden, słuchajcie. Tylko one wszystkie są jak dla małych dzieciaków. No, Józef, w Azji nikt nie ma 1,90 m, niestety.
Oh, pork yeah.